Chcesz zacząć bardziej dbać o Twoje zęby? Mam coś dla Ciebie. To szczoteczka soniczna od PixieDent. Ma aż 5 trybów myjących. Delikatny, masujący, codzienny, wybielający i wybielający plus. A każdy z nich ma 3 tryby mocy. Dzięki temu mogę idealnie dopasować mycie do moich potrzeb. Co jest mega fajne i ciekawe, to czujnik docisku, który informuje mnie, gdy zbyt mocno dociskam. Dzięki temu moje dziąsła nie są podrażnione. Wbudowany dwuminutowy timer to moja przypominajka, aby nie przedłużać ani nie skracać mycia zębów. Wiem dokładnie, kiedy skończyć. Najczęściej używam trybu codziennego, ale kiedy chcę czegoś ekstra, używam trybu wybielającego. Idealnie działa na plamy od kawy czy herbaty. A jeśli gdzieś wyjeżdżam, to oczywiście zabieram szczoteczkę ze sobą. Zobaczcie, jakie ma fajne etui podróżne i do tego dwie końcówki w środku. Idealnie. Szczoteczka PixieDent to coś, co naprawdę warto mieć. Kliknij w link i zamów już dziś.